Cześć, ja jestem Niebieski, to jest Europa Universalis trzy i szerokie państwo, czy państwo... Jakieś słowo mi uciekło i już go nie pamiętam. Dobra, ale szerokie pasmo oblężeń właśnie trwa. O, przypomniałem sobie, jest ok. Przy okazji mamy w jednym miejscu oblężenie, które akurat zostanie załatwione. O proszę, kolejny uczestnik wojny zostanie właśnie unicestwiony. Znaczy unicestwiony. Wojna z nim została załatwiona. <laughs> Właśnie się jednocześnie zbuntowali. To jest akurat ciekawe. Oni się zbuntowali akurat teraz. Nie wiecie, co ja zamierzam zrobić? Właściwie to zabiera wszystkie te prowincje, <laughs> więc nieważne. Chciałem zostawić tą prowincję, zabrać tą niestety. Tak się nie da. Mm, a to oddajcie i oni to zaakceptują, to jest w porządku. Więc z tym buntem ja będę musiał sobie poradzić. Mm, nie tak, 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 tak i tak. Okej. Te sprawy zostaną załatwione. Te wojsko stąd musi wyjść, natomiast oni będą musieli sobie pójść tutaj. Przejdą przez połowę kraju. Pozwiedzają. Świetnie dla nich, świetnie się to składa. Dobra, załatwmy pozostałe bunty. Tak, powysyłajmy wojska w odpowiednie miejsce. To akurat byłoby całkiem niezłym pomysłem. Neapol zaakceptował ten pokój, a ja mam teraz zabawę z buntami. Ta armia nie przetrwa, prawda? Ta armia nie przetrwa, prawda? Zginął marnie. Okej, wy tutaj zostaniecie. A ja tutaj za wszelką cenę. Uch. Kolejne oblężenie wygrane. Przegrałem, ale armia uratowana. Uff. W takim razie jest w porządku. Udało się uratować armię. Tą armię. Nie chciałem jej tracić. Strata to byłaby strata. Nie lubię takich strat. Nie są potrzebne. To bym musiał ich rekrutować znowu. A wiecie, że to jest upierdliwe. I to bardzo. Dobra, tak więc tutaj wojska się rozchodzą. Muszę zaczekać, aż się rozejdą ogółem wszędzie, gdzie trzeba. O, nie pamiętam dokładnie, gdzie mogę iść, a gdzie nie.
Dobra, wy pójdziecie tutaj. Czy tutaj jest? Tutaj jest wojsko. Na nich nie mam casus belli. Muszę czekać, aż mnie ostrzegą. Jeżeli chodzi o Prowancję, no usuniemy wasalizację oczywiście. A potem zabierzemy też przemarsz wojsk. Oni idą tu, oni idą tu, więc wy pójdziecie tu. Po kolei załatwiajcie sprawy. Heretycy ogarnięci. Nowa prowincja narodowa, bardzo dobrze. Wy co, wy pójdziecie tu, a wy pójdziecie tu, natomiast wy pójdziecie tu. I gdzieś jeszcze ktoś szedł i nie wiem gdzie. Oni idą tu. Dobra, więc wszystko się zgadza, a oni idą tu. W takim razie oni e, tu, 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 więc oni będą mogli pójść tu, jeżeli to i to będzie załatwione. Bardzo dobrze, wszystko się ładnie składa. Tak jak należy. Przynajmniej na razie tak to wygląda. Kolejni heretycy skonwertowani, bardzo dobrze. Wyższe podatki oczywiście. Tak jak jakaś prowincja lepiej wiedzie, to dajemy im wyższe podatki. Hmm. Tutaj mamy dalsze oblężenie. Tutaj oni idą na Rzym. To, że idą na Rzym, bardzo mnie nie interesuje. O, oczywiście już się zbuntowali już całkowicie. Za dużo ich było i prowincja się poddała. Tutaj oni idą na Rzym. To może oni przejdą się najpierw na Rzym. Nie jest ich tam dużo, więc powinni sobie dać radę. Tutaj te wojsko nie ma szans. I mamy bunty. Bunty na buntach bunty poganiają. A to, że oni się zbuntowali, to akurat jest już problemem. A oni nie są problemem. W porządku. Jest ok. Dobra, wyjdziecie tutaj. Tutaj oblężenia ogarnięte. Wyjdziecie tutaj. Wyjdziecie tutaj. Oni idą tutaj, to oni pójdą tutaj. W porządku. Tak chyba nie mają zbyt wysokich morali. No zdecydowanie nie mają zbyt wysokich morali. Tak, pół morali już. A nie dziwię się przy takim zmęczeniu z wojną. jedenaście? No może to nie jest jakieś super zmęczenie wojną. Ale zdecydowanie tracą sporą ilość.
Sporo ilość chęci wojny. Dobra, te wojsko się wycofuje stamtąd całkowicie już. I mamy kolejne bunty. Bunty... Te. Przede wszystkimi sobie poradzimy. Właściwie jeszcze możecie pójść tu, możecie pójść tu, a potem możecie wrócić tu. To będzie w porządku. Wami się zajmą oni. O, to już mamy fort, więc nie muszę trzymać tam wojska koniecznie. Tak, forty już się całkowicie wybudowały. To jest w porządku. W razie tutaj wojska przechodzą na odpowiednie miejsca. Załatwimy jednocześnie pozostałe bunty i wszystko ładnie się wyrówna. Dobra, ta armia sobie ucieka przesmykiem, który został. Zmęczenie wojną nie jest takie duże, z Danią mam dobre stosunki, a zresztą państw mam minus sto dziewięćdziesiąt dziewięć i minus dwieście. Przy okazji jakoś mało tych państw się tutaj zrobiło. Odrobinę mało państw się zrobiło. Okej, oni uciekają na Palermo i to nie jest problemem. I tutaj mamy kolejne oblężenie. A tutaj kolejne oblężenie. Wy przejdziecie tutaj jako armia wspomagająca. Tutaj sobie przechodzicie, świetnie, bardzo dobrze. Ok, tu jest załatwione, tu jest załatwione. Tutaj widzę buntowników, których chcę załatwić. I tutaj mamy bunt w Aleksandrii, który nie jest problemem. Bunty mają niskie morale, ale jest ich dużo zawsze, więc moje wojsko również za długo nie jest w stanie pociągnąć. Kolonizacja nieudana. To naprawdę trudno jest kolonizować ten teren, jak widzę. Jak widzę, jest to naprawdę trudne. Oczywiście sobie radzą, więc to jest w porządku. Teraz wy idziecie tutaj, wy idziecie tu, więc moje wojska też to załatwią. A potem przejdą się tutaj, nie tutaj. Tutaj, tak, te wojsko musi stać w odpowiednim miejscu, w prowincjach, w których jest utrzymanie. Hmm, tutaj mamy bunt, nacjonaliści, okej. dwudziestego siódmego. Ciekawe, czy te wojska zdążą, nie zdążą oczywiście. Okej, tutaj przejdą się tędy.
Hmm. Okej, tam się udało. Tu się udało. Świetnie, świetnie, świetnie. Wszystko się zgadza. Te wojsko tutaj. Oni tutaj mają bardzo daleką drogę, żeby przejść i to jest kłopot. A tutaj chcę wejść, a nie bardzo mogę. Dziesiąty. Okej, teraz być może zdążą. Znaczy nie zdążą. Nie zdążą, ale też nie jest jakoś daleko. Mamy kolejne bunty. No, oczywiście buntami musimy się zająć. Jeżeli nie zajmiemy się buntami, to daleko nie pociągniemy. Zbyt daleko. Warszawa. Mazowsze chce się wyzwolić. No cóż, na to nie pozwolimy. Ale pierwszy raz chyba ten bunt się zdarzył, więc to jest ciekawe. Tutaj heretycy ogarnięci. Świetnie. Wiara się rozszerza. Być może kiedyś wyjdziemy z niepokoi religijnych. O, i to mi pasuje. W takim razie oni będą musieli przejść tędy i wrócić tutaj. Tu, tu i tu wygrane. Świetnie. Dobra robota. Bunty załatwimy oczywiście. I moje wojska ruszą dalej. Dobra, tutaj sobie nie poradzili w pełni. I buntownicy idą na Sieradz. W porządku. Uuu, a to ciekawe. Znaczy, zrobimy coś takiego, że tutaj wyślemy te wojska. Efektywność handlu w porządku. O, i wy pójdziecie tutaj, więc tutaj wszystko się zamyka. Idealnie. Wszystko ładnie idzie. O, to jest kolejny ośrodek handlu, którego akurat już nie zdobędziemy. Raczej szanse na to są bardzo nikłe. No i wojsko było szybsze od buntowników. Znowu. Nicea, dużo, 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 dużo buntów. Oczywiście sprawy załatwiamy tak szybko, jak to tylko będziemy mogli. Teraz tutaj. Tutaj będzie załatwione. Tutaj będzie załatwione. I tutaj też będzie załatwione. Aha, wy tutaj powinniście przejść, zanim się wyzwolą. Te. Zanim się wyzwolą.
Tutaj ogarnięte, w sumie oblężenie samo się zacznie, więc jest w porządku. Tutaj oni pójdą tutaj, a tutaj wstawię te wojska. Właściwie wy pójdziecie tutaj już. O, w ten sposób. Tutaj nie potrzebuję tylu wojsk oblężniczych, a potrzebuję po prostu pójść tutaj w górę, bo tutaj są prowincje. Prowincje, które chciałbym zdobyć. No i oczywiście kolejny bunt. Właściwie oni się tym zajmą, oni są od tych buntów. To jest armia prewencyjna, tutaj jest dwadzieścia tysięcy konnicy. Są szybsi, robią więcej obrażeń. Zdecydowanie większa rozwałka jest finalnie. Hmm, czy te wojska tutaj mogą stać? Będą mogły tutaj stać, ok. Czy oni są w stanie wojny? Absolutnie nie. Dobra. Tam kolejni heretycy nawróceni, jest w porządku. A moje wojska idą. Idą oblegać kolejne miasta. Jest w porządku, ok. Tu załatwione, tutaj jest wojsko. Kolejne bunty. Tak jak największa zabawa to z buntami jest. Zdecydowanie. Tutaj koloniści sobie dali radę. To mnie akurat cieszy. Więc te wojsko sobie pójdzie dalej. Tutaj sprawy załatwione i mamy kolejny grudzień. Kolejny grudzień równa się, akurat z tym nic nie zrobię, ale równa się wysłanie kolejnych misjonarzy. Kolejni misjonarze idą do roboty, stopniowo poprawiając sytuację w całym kraju. Oraz rzecz, którą chciałbym zrobić, to wysłać gdziekolwiek kolonistę jakiegoś. A, może być tutaj. To wtedy do końca roku ta prowincja już będzie samodzielna. Zacznie przynosić mi przychód. Jak prowincja staje się samodzielna, tak, to przynosi mi przychód, a przychód z takiej prowincji to jest zawsze plus. Powinienem też zainwestować w budowę rzeczy albo w decyzje prowincjonalne. Na, ty, na no te systemy liczenia na przykład. Akurat to jest w porządku. Budowa statków nie jest interesująca.
I teraz tak. Ambasada, ambasady mnie nie interesują, są bezużyteczne, czy zwiększają mi, zwiększają stosunki z innymi państwami, co byłoby w porządku, ale no cóż, nie potrzebuję tego. Okej, to nie ma, to wszystkie decyzje, jakie mogłem podjąć. Aha, nie mam pieniędzy, żeby podjąć więcej decyzji, które by wymagały ich. Okej. Szybko poszło, szybko się skończyło. I oczywiście kolejne bunty. Kolejne bunty. Z buntami sobie poradzimy. Bez najmniejszego problemu. Właściwie połączenie tutaj tych miejsc jest też w porządku. Niedługo się to wydarzy. I tutaj małe bunty. Okej. Oblężenie wygrane. Świetnie. Idziemy dalej. Właściwie to wy pójdziecie tutaj, a oni stąd pójdą tutaj. Gdzie oni idą? Na samo... Tutaj idą. Kolejni heretycy skonwertowani. Bardzo dobrze. Właśnie ile ja płacę za misjonarzy? Zapewne dość niewiele. Za kolonię więcej płacę akurat. A, dobra. Pominijmy tą kwestię. To jest dość delikatna. Dobra, wy pójdziecie tutaj, a wy pójdziecie tutaj. Tutaj jest jakaś mała armia, która mi jakoś nie przeszkadza za specjalnie. Tam mamy kolejną prowincję narodową, co jest mi na rękę. I wszystko wygląda na to, że się składa idealnie. Idealnie. W porządku, mam niedobory z jakiegoś powodu na grudzień, ale niewielkie, więc to nie problem. Kwestia tylko buntów. Oni jednak mieli gdzieś wojnę jakoś, okej. A, tutaj z nimi mieli wojnę. W porządku. Nie, żeby mnie to interesowało. Dobra, oni pójdą tu i tu, a tym buntem zajmą się oni. Tym buntem zajmą się oni natomiast. Więc walczymy głównie z buntownikami. To jest w sumie jedyna siła, która daje mi jako, znaczy daje jakiekolwiek problemy sprawia. Tu i tu przeprowadzimy szturmy. I zobaczmy, czy możemy gdzieś jeszcze szturmy przeprowadzić. Właściwie nie bardzo. Tutaj chcę szturmów unikać ze względu na to, że dużo ludzi wtedy tracę.
No właśnie. Ludzie straceni, a szturm nieudany. Małe szanse zawsze są na udanie szturmu. To jest takie minimum z minimum, ale w następnym miesiącu powinno dać radę. Tutaj mamy bunt. Miesiąc minął. Pokonają ich, pokonają ich. Bardzo dobrze. Dobra robota. Naprawdę dobra robota. Może bym tak tą armię wyrzucił tutaj. A niech załatwią te ostatnie prowincje wrogie. To powinno pójść dość szybko. Tak, zdecydowanie. I teraz oni. O, ich załatwią oni i będzie to git. Mamy oczywiście kolejne bunty. Ze wszystkimi sobie poradzimy. Wojska już idą w odpowiednie miejsca. I teraz tak, z kim ja jeszcze mam wojnę? Aha, tylko, tylko Imperium Timurickie i tutaj to, w tym miejscu. Tutaj będziemy mogli przejąć wszystkie te prowincje bez problemu. Tutaj jest przejście morskie. I o ile statków tutaj nie mają, a nie mają, to nie będzie dla mnie to problemem. Buntownicy. Tak, tak, buntownicy. Jedyna siła, która może mnie powstrzymać. Dadzą radę? Dali radę, całkiem nieźle. Wstawię tam oczywiście moje wojska. Tutaj przeprowadzimy szturm, żeby tutaj wysłać wojska. Tutaj sprawy ogarnięte. Te wojska pójdą tam dalej. Ciekawe, czy zdążą. Już są w drodze. Taki plus. O, i oczywiście kolejne bunty. Kolejne bunty. Znaczy ilość buntów się znacznie zwiększyła w ostatnim momencie. Powód jest bardzo prosty. Zmęczenie wojną mi zwiększyło się. A to doprowadza do tego, że ludzie po prostu nie chcą już walczyć, więc się buntują przeciwko walce. I tak jest z pewnością, prawda? No nie jest. O, to ciekawe. Czyli po prostu się buntują. W sumie wrogie tereny się buntują. Ze względu na to, że wróg, cóż, jest trochę wymęczony już tą wojną. Też ludzie nie chcą wojny. I to jest główny powód buntów. Ludzie nie chcą już walczyć. Jeszcze tylko podbijam, podbijam prowincję poprzez podbicie zamków i I reszta rzeczy powinna należeć do mnie. Raczej nie robię czystek wśród normalnych ludzi. Przynajmniej nie zamierzam. Nie mam takich decyzji, żeby coś takiego w ogóle zrobić, więc nic takiego dziać się nie powinno. Nic takiego dziać się nie powinno. Dobra. Czekamy, aż oblężenia przejdą. Tych oblężeń już nie ma wiele. Oczywiście buntów jest za to wiele. Buntów jest wiele i sobie z nimi na spokojnie poradzimy. O, akurat tutaj aż tak bardzo się nie spodziewałem. Zrobimy coś takiego. Tutaj armia prewencyjna również pójdzie. Tutaj armia już jest. Tutaj armia... Zaraz coś wyślemy. Armia o nazwie zaraz coś wyślemy. Całkiem nieźle. Tutaj mamy kolejną prowincję, która już należy do mnie. Budujemy natychmiast fort. Zanim pomyślą o tym, że mogliby się zbuntować. Zanim taki pomysł im przyjdzie na myśl. Uuu, a to ciekawe. To ciekawe. Mamy nową doktrynę. Więc chciałbym tak wybrać jakoś. I to jest dobre pytanie. Jaką doktrynę chcę wybrać? Z umiejętności wojskowych nie sądzę, żebym cokolwiek potrzebował, ze względu na to, że no cóż, mam trochę tej wojny, znaczy trochę tych wojsk, więc nie muszę ich wzmacniać dodatkowo. Z drugiej strony małe wzmocnienie to też nie dałoby duże, poza wzmocnieniami morali, ponieważ morale mamy już za duże. Odnośnie statków, do statków nie chcę iść. Odnośnie wzrostu kolonii, to byłoby ciekawe, ale nie mam aż tylu kolonii, żeby specjalnie się tym martwić. Koszty handlarzy niespecjalnie, więcej kolonistów. Na pewnym etapie byłoby to dobre, ale nie jest to ten etap. Wyższe, wyższe ceny za transport globalny, tak? O, to zwiększa mi to. Nie ma tutaj wiele, więc nie sądzę, żebym specjalnie potrzebował tego wiele. Gdybym miał więcej statków, prawdopodobnie miałbym więcej. Nie sądzę, że tego potrzebuję. Odnośnie szpiegów raczej nie będę potrzebował. Obronę przed szpiegami byłoby ciekawe, ale też nie sądzę, że byłoby to konieczne. Tolerancja heretyków. Niespecjalnie, nie ma już wielu heretyków. Znaczy są, ale już niewielu. Ale tolerancja wszystkich pozostałych akurat nie byłoby złe. Też tolerancja tych wiar tutaj zmniejszyłoby mi szansę na bunt w tych terenach. To byłoby w porządku.
Wiecie co? Albo dodatkowych misjonarzy. A wiecie co? Dodatkowych misjonarzy sobie złapiemy. Tak, misjonarze akurat będą w porządku. Nawrócenie lepsze niż tolerancja, ta. A no nie w tym znaczeniu, no. Chodzi o to, że chcę tylko mieć zmniejszoną szansę na bunty. Tu chodzi wszystko o te bunty związane z, z niepokojami religijnymi. Im więcej ludzi będzie wierzyć w, w religię krajową, tym w pewnym momencie większa szansa na to, że zajdą mi te niepokoje. A to odpowiednio, dosłownie, dosłownie, bezpośrednio da mi dużą stabilność nagle. O proszę. Nagle tak, szansa rewolty, buntu o trzy się zmniejszy. Okej, to jest akurat bardzo dużo. Więc to jest coś, co akurat chcę osiągnąć. W końcu dobyć, w końcu znaleźć spokój z buntami. Dobra, tutaj będziemy mieli wrogów, znaczy buntowników, którzy niedługo padną. Okej, oblężenia przechodzą na tereny te takie syberyjskie. Nie są zbyt opłacalne, ale oczywiście musimy buntowników pokonać. To jest taki klucz. Klucz, który trzeba priorytetyzować. Dobra. Patrząc po czasie na ten odcinek to będzie tyle. W następnym odcinku być może już zakończymy tą wojnę. Tak, te oblężenia resztę w końcu nadejdą. I są w stanie wojny z Mingiem. Jak przejmę tę prowincję, prawdopodobnie głębiej po prostu wchodzić nie będę. Jaką mam szansę na pokój? sześćdziesiąt dziewięć procent. Nie jest to dużo, a tutaj jeszcze sporo prowincji zostało. Szczególnie stolica, którą ściągnę, więc tak, niedługo będę miał duże, duże możliwości, jeżeli chodzi o negocjacje. Ok, na ten odcinek to tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli odcinek Wam się podobał. Zostawienia łap w górę. Oczywiście, jeżeli Wam się odcinek podobał, komentarze i zobaczymy się w następnym odcinku z Europy Universalis trzy. Cześć!